Z tej strony Moto Ulanów i witam was w pierwszym oto odcinku Farminga czternaście. Jestem tak pospolitym Januszem, że kurna, że oszczędzam na pieniądzach. Szesnastka jest za pięć złotych kurna. I mi się nie chce wydać pieniędzy. Pozdrawiam Defix i ty, jako mojego gościa. Pewnie na dłużej zasłuży.
Dzień dobry. Ten, y, będziemy tak więcej nagrywać. Y, wbijajcie na mój kanał, y, ten, subskrybujcie mnie, je, y, Moto. Y, ten, jakby co, y, na Moto Ulanów będę mówił na y, Moto, y, to się nie czepiajcie.
Lub pan majster, ma marzy do dyspozycji.
No, mam do dyspozycji, no właśnie, ten, y, trzeba ten, y, iść po kultywator.
Biorę się za kultywację.
Dobra.
No ty tam szykuj kombajn do zboża.
No.
No, a więc tak. Ze spraw organizacyjnych to jeszcze tak.
Mega się wjechać.
Zostawcie suba, lajka. No oczywiście lajka jak się podobało, a suba jak chcecie więcej materiałów. To dla mnie jest też takie, no teraz są te hashtag koronafery, co już ten znak usunęli, ale się używało przez pierwsze dwa tygodnie. Z tego co jeszcze pamiętam. Może do zdjęć użyła na Facebooku. Hehe. No.
No, dobra. Ten, y, ja idę od razu ten, y, posiać.
A jeszcze jak się wpisuję, to postaram się w linku w opisie wam y, udostępnić y, to. Jego kanał. Link w opisie będzie.
No. No, a jak nie będzie, to będzie tylko nazwa, którą musicie ten, y, całą wpisać, bo inaczej wam doszuka innego defiksa.
Nie, wpisuje się tak D E F I X spacja i ty.
No.
No tak jakby, tak jakbym y, linka zapomniał dać.
Ty z dużej.
No wiecie, ja też jestem człowiekiem, też sklerozę mogę mieć.
No. No tak, różnie jest. Albo ten, bo my to wszystko robimy na telefonach, to tak ciężko by nam było y, tak to normalnie. Y, ten link, linki będzie nam ciężko robić, ale chyba jak, jak będzie jakoś ten łatwo, to bardzo będziemy się cieszyć i będziemy promować swoje, y, nasze kanały.
No ja będę na Defixa kanale, on będzie u mnie i tak na zmianę.
No.
Widzę, że ci nieźle to sianie idzie.
No. Trochę, trochę no,
Pochwalcie się w komentarzach, co teraz robicie. Na przykład, no nie wiem, że się opierniczacie na tych y, erekcjach, jak to było na jednym z, filmik, um, z filmików uwag szkolnych. O kurde, to już promuję. To nie, to nie wracam. Fu, pła, ła. No.
No nie wiem, czy to już mówiłem, ale sprawy organizacyjne już po-, chyba zostały zakończone.
No.
No. Inaczej parafialne. <laughs> Hehehehe. A jest tak, inaczej mówiąc. Farminga szesnaście nie chce mi się pięć złotych wydawać, bo nie wiem, od ilu jest najmniejszy, y, Google Pay.
Jest ten, od dwudziestu złotych to się nie opłaca.
To wtedy mógłbym sobie Farminga osiemnaście kupić, ale to mi się nie opłaca.
No. No, ten.
A w dwudziestkę nie chcę grać, bo strasznie laguje.
No. I dlatego ten, czternastkę, bo dla nas jest najwygodniejsza.
Grałem... Najbardziej ją znamy, najbardziej ją lubimy.
No. Na mm, moto, moto miał ten, kiedyś taki stary telefon z roku dwa tysiące, no.
I to teraz jest nawet, z dwa tysiące szóstego.
No.
I farming na nim na, bez żadnych problemów chodził.
No, czternastka i dlatego ona mało pamięci zajmuje i jest bardzo fajna.
No.
Zobaczymy, jak wam się ten spodoba. Jakby co, to muzyka w tle leci.
Się w ogóle słychać tą muzykę.
No, jak nie słychać, to nie szkodzi.
W montażu nie będę dawał żadnej muzyki, ponieważ yy, pewnie będziecie chcieli słuchać surową wersję. A jak nie ch-, a jak nie chcecie, to następnym razem postaram się dać z montażem, w montażu piosenkę.
Hmm. Mamy taką fajną nagrywarkę razem z ten ustaliliśmy, że w tej nagrywarce nawet można montować. To jest bardzo y, pomocne.
Tak.
I ten. Też mamy taką apkę do live'ów i no jak będzie.
Jak będzie piętnaście subów, r-, y, postaram się, y, na tych jeszcze hashtag, y, koronaferie i hashtag zostań w domu. Yy, spróbować jakiegoś live'a zrobić po lekcjach, dopiero od godziny dwunastej, bo gdzieś tak będę kończył. A zresztą, że teraz święta się zbliżają, więc będę miał tak czasu, no tak nie powiem, bo to też tak trochę na YouTube Kids by się nadawał film. No, tak.
A co tam, ważne, że y, będzie ten. Bo zobacz, jak dzieci oglądają, to też jest większa populacja, to wiesz, to na twoją korzyść.
No, ale jak są takie no, rodzice, no takie, no powiedzmy po polsku, nie? Takie, że dbają aż tak o swoje dziecko, że, że YouTube Kids aż pobierają. No, to...
No, to jest chore, ale ten, no, to dla innych jest normalne, a dla innych y, to jest nienormalne.
Jeśli chcecie, żebyśmy coś innego nagrali, to postarałem się coś znaleźć, ale z gier najbardziej, których mi się podobają, to jest Farming, taka jedna gra motocyklowa, czy raczej nie... Defix, ale zresztą już kończę.
No.
Yy, pszenica jest do skoszenia.
No to ty skończysz, to tam porobisz.
W Farmingu czternaście są y, trzy zboża. Kukury... No, jed... kukurydza to nie zboże. Rzepak, kukurydza i pszenica. Są trzy zboża.
No.
Zastanawiacie się, czemu tak mało mamy pieniędzy. Ponieważ kupiliśmy niedawno tak y, Horscha. Ten kultywator, co teraz posiadam.
Pokaż w y, sklepie. Ten, y, dlaczego od y, nowej rozgrywki nie zaczynamy? Dlatego, bo byśmy ten, tak ciężko, bo ja bym siedział w kombajnie i bym się nudził na przykład, a y, moto by se ten, y, tak y, o, by se robił.
No i materiał byłby taki nudny.
No.
Tutaj mamy pszenicę. Widzę, że tu rzepak jest niewysypany.
Mm.
trzydzieści trzy procent. I tu jak...
Y, tutaj będzie pszenica, tutaj gdzie jest y, rzepak.
I kupiliśmy nowy ciągnik.
Był.
Czyli w sumie można powiedzieć, że prawie wydaliśmy półtorej tysiąca.
No. Nie, już wydaliśmy sto. No, coś takiego.
No, półtorej tysiąca.
Dobra, przysiadaj się do tego.
I teraz, o, tego Lamborghini, co widzicie w tle, to jest yy, nowy ciągnik.
Ten. Dobra, no przysiadaj się ten do tego.
Prr, Baśka, prr.
Do bizona.
No, dla nas to będzie taki bizon, można powiedzieć.
No, no bo to wygląda jak bizon i chyba to jest bizon.
Co jest? Kosić mi nie chce. A no tak, bo rzepak ma na pace. <laughs> Jaki głupi jestem.
No. Opróżnij, albo ci podjadę zaraz.
Przepraszam was bardzo, że tak chamsko jeżdżę, ale paska nie widzę tego, co Defix ma od prędkości. I nie wiem, ile maszyny jeżdżą. Mam tylko od sterowania kółkami, więc to najbardziej mi idzie. Ja tu na wyczucie chodzę, więc...
No. No tutaj ten, no bo ma większy ekran, bo sobie kupił nowy telefon.
Tak, pochwalę się wam, kupiłem sobie nowy telefon, jaki to model to nie, to nie powiem, ale powiem, że to jest Xiaomi. A za ile hajsu też nie powiem i gdzie to trzymam też nie powiem, ponieważ będzie tak jak z jednym youtuberem, który okłamał widzów, bo powiedział, że skradziono mu motocykl, a okazało się, że go rozwalił, czy tam sprzedał, nie wiem. Tak, dwóch youtuberów się teraz o to kłóciło. Tam sprzedał, rozwalił, już się kłócili nawzajem. Teraz pewnie byście się krytykowali mnie, czemu nie podnoszę headera, ponieważ mi się nie chce.
Dobra, ja...
No to co to i tak. Ani kombajna nie zepsuję, ani yy, żadnych modów nie mam, bo do czternastki co. Jestem tak biedny, że o, no ja kupować nie mogę, bo hostem nie jestem. No ale mam to normalnie, kurde, demon prędkości.
No.
Normalnie Ferrari... Ferrari Enzo normalnie. Albo jak ta nowa Audica, Audi R osiem. To tak śpiewał jeden wokalista z y, kategorii rap.
Tak już...
Chyba dokładnie rap, nie wiem jakiej kategorii. No jedź.
No. Ale wolno, dziesięć, dziesięć kilometrów na godzinę.
Tyle jedzie nasze